Czy to...
Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy.
Trzymaj się, Jess, będzie rzucało.
O nie! Pat i pat, sas i pat, lal, kot i pat, pat i pat jest pat, molestuje kota od lat. Ptaki im sikają, pat sika na czerwono, le, każdy uciekać chce, kiedy pata widzi. Pat. Każdy może. Ci kto właśnie ty spotkasz go, gdy ukradnie te drzwi, gdy nasika na te drzwi.
Dziś jest dzień! Oto jest dzień! Ruch, nie, kota!
O, chodź, Jess. O. Mówi Michael.
Jak Michael?
Nie wiem, Jackson.
Mam dla ciebie przesyłkę specjalną.
Mo.
Jak szybko możesz tu być?
Mo.
Naprawdę
Cicho.
O co chodzi, tato?
Nieważne.
Czas dostarczyć Jessa do schroniska.
No to nara.
Gdzie jest ta...
Kurwa, ten mały karakan.
Musi dojechać.
Co?
Musi dojechać do ziel...
Co?
Musi dojechać do Zielonej Doliny.
Co?
Nie denerwuj mnie.
To chyba to na Michaela.
To wstawmy ją do wanny.
Możemy zaczynać. Cisza.
Słu słucham?
Proszę, oddasz fartucha.
Tak, szesz.
Sas.
Tak.
Idź do domu.
Tak, szesz.
Zabieraj mi stąd tego bachora.
Tak, szesz.
Dobra. Mamy niecałą godzinę na przygotowanie chińskiego główna.
O, o, o.
Ile dałbym, by zapomnieć?
Pojebie, kurwa, się zamknij tam, nie bajo jajo, ty chamie. Bajo jajo, bajo jajo. Bajo jajo, na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo.
O nie!
Czy to moja przesyłka specjalna?
Z całą pewnością. Nie. Mu. Jess, jesteś lama. Jess, jesteś psem.
Lodową rzeźbę!
Lodową rzeźbę?
Lodową rzeźbę!
Jesteś gejem. Zamówiłeś jedną lodową rzeźbę i nie otrzymasz nic. Chodź, Jess. Jess, jesteś lodową rzeźbą. Ale fajna owca. Chodź, Jess, musimy załadować tę owcę na pakę. Mamy ją.
Siemanko, Pat!
Alf, co ty tu robisz?
Zginęła jedna z moich owiec. Nie widziałeś jej przypadkiem?
Nie, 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 nie.
Mówi sierżant Stalin.
Tu Ben! Pat ma...
To tylko gdzie znajdę cię. Muszę lecieć, Ted. Na razie.
Mamy bardzo dobre tempo, Jess.
Oj, oj, oj. Proszę. Ojej, jej.
Dobry wieczór, prawo jazdy i dowód.
Ale ja wiozę narkotyki.
Rozumiem, ale nie mogę cię puścić.
Jedziemy, Jess. O nie!
O nie, nie! Nasza ryjówka!
Julian, będę musiał cię zbić.
Tato, nie! Superbohaterów nie powinno się bać!
Tylko mi nie
Pyskuj.
O, tata się nie rusza! Tato! Tato, nie!
Ała, to wszystko boli.
Wi, witam wszystkich na festynie w Lublinie. I, i przypominam, że przypominam, że
Wszyscy umrzemy.
Proszę bardzo.
Co się stało, cholera jasna?
Lol.
Mój najnowszy wynalazek. Zdumiewającą szynkę z żarówki.
Wow!
Kiedy chcę, żeby padało, mówię...
Dupa.
Bingo! Właśnie zaczęło padać. Moczem. No, on, kiedy chcę, żeby padał śnieg, mówię... Mu...
To nic takiego, to tylko kał... Halo? Dział przesyłek specjalnych.
Cześć, pa...
Pat Clifton przy telefonie?
Cześć, pa... Cześć, pa...
Mam słaby zasięg. Pa!
Chodźcie, krówki, czas się ruchać.
Pozostaje nam tylko jedno. Muszę ukraść kłada. <laughs> A co to? Hej, to ja chciałem go przejechać! Spójrz, Jess, owca, nie bój się. Zaraz cię uduszę. Nie.
Nie mogę jej zadusić, ona jest niezniszczalna.
Ben, musimy działać szybko. Przygotujesz tam helikopter.
Już się robi!
O, o, o! O!
Pa, pa.
Ted.
O nie!
Ale cześć!